Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Ultimate Team. Przechodzimy sobie od razu do paczuszek. Mam dziesięć paczek, duża złota paczka premium jako pierwsza leci. Zobaczmy. Totalna lipa. Jeszcze jedna taka sama paczka. Teraz cztery paczki, trzech piłkarzy osiemdziesiąt plus. Może tutaj coś ujrzymy, no ciężko będzie. No tak ogółem to jest ostatni odcinek Ultimate Team przed moim wyjazdem. Nagrałem dla was trzy filmy, chciałem więcej, ale no niestety nie, nie zdążyłem, mamy ekrany. O, chociaż Bonucci osiem cztery. Ogólnie sorry, jeszcze się nie obudziłem. Także ten film, który teraz oglądacie, no wleci sobie siedemnasty, to będzie chyba niedziela. Przepraszam, to będzie poniedziałek. Teraz dwie mega paczki za Division Rivals, za czwartą <laughs> ligę, tutaj nic nie ma. Także ten film oglądacie w poniedziałek. Kolejny wleci sobie w piątek, następny będzie we wtorek i kolejny jeszcze <laughs> następny będzie w sobotę, tutaj Gabriel Jesus. Po prostu, żeby to tak najlepiej rozłożyć, żeby nie było tak, że wrzucę wam trzy filmy od razu i potem będzie cisza przez tydzień ponad na kanale, więc tak będzie. Teraz dwa razy osiemdziesiąt cztery plus, może coś tutaj poleci fajnego. O, jest chociaż walkout, okej. Harry Kane osiem dziewięć, spoko. I tu może być jakiś levelup, może jakiś Goretzka? No, na pewno. No i trzech piłkarzy osiem cztery plus, let's go. Chyba nie ma walkoutu. Niemcy, S P. A, a, to już chciałem mówić, ale dobra, jednak Gündogan. Tak sobie teraz patrzę, co tam w S B C w ogóle jest. Jest znowu ikona, ale pamiętam, jak ostatnie trafy były, to tak mi się średnio <laughs> chce ją robić. Tego player picka. Zagrajmy sobie jeden meczyk i potem coś zrobimy. Taki składzik bez zmian. Jak oglądaliście tą relację z ostatniego streama, no to zrobiłem Sterlinga, zrobiłem tego Sildille, Sildille. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent żaden z nich się nie upgrade'uje, bo po prostu nie mam czasu, żeby grać tyle meczów. Także przechodzimy do spotkania. The Hawks. Ramsdale na brameczce. Eee, nie no, spoko składzik. Ło. O, ale tam już zezłomowane od razu przez Upamecano. I znowu Upamecano. Wow, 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 wow. Ajajajajaj. Od razu mamy brameczkę Rijkaard. Uuu, ale piękne podanko Gianfranco po krótkim. Aj, blisko było. I teraz Gianfranco Zola, teraz po długim. On to obroni, czy co? Nie, no tak beznadziejnie strzeliłem. I do Zoli, dawaj. Dobre, Berba spinek.
Kurde, ale strzał Rudigera. <laughs> A właśnie w ogóle, bo <laughs> bym zapomniał, bo przecież już wychodziły te trailery E A F C dwadzieścia cztery. Zapewne oglądaliście. Także z tego co widzieliśmy, system zgrania, który został w tej Fifie wprowadzony, zostaje. Tak szczerze to woliłem ten stary system zgrania. Lepiej było zgrać na przykład takie karty z, wiecie, całkowicie innej ligi. Znaczy już się przyzwyczaiłem nawet do tego systemu, który jest teraz, ale i tak moim zdaniem ten stary był lepszy. Temat, który już jest raczej od długiego czasu, no to to, że będziemy grać mieszanymi składami, ależ Rudiger chciał tu przewrotkę. Mieszanymi składami, czyli mężczyźni i kobiety będą mogli grać w jednej drużynie. To jest ciężki temat ogólnie, bo raczej większości graczy to się nie podoba. Większości graczom. I teraz do Zoli, dawaj, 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 poczekajcie chwilkę. Gianfranco Fineska. Boże, co on robi, ty? Także no tak jak mówię, ciężki temat i no, mi się osobiście też to za bardzo nie podoba, bo jest to tak na siłę wciskane. No wiadomo, tutaj też chodzi o pieniądze, pewnie niemało dostali za takie promocje. Najgorsze jest to, że E A tak praktycznie, tak, tak szczerze, w ogóle praktycznie nie słucha graczy. Dużo takich ważnych rzeczy, które chcielibyśmy na przykład, żeby zmienili, oni tego nie robią, tylko wciskają nam na siłę albo po prostu <laughs> wyśmiewają nas, no. Nawet się już z tym nie kryją. Co chwilę jakieś błędy, jakieś głupie, no po prostu no z tymi paczkami chociażby, nie? Żeby dać błędny opis, to już naprawdę. Bo chyba w poprzednich Fifach y, nie było takich problemów, żeby były takie tyle tych rekompensat i w ogóle. Oni już chyba sami się pogubili, bo tyle tych paczek wydają, tego wszystkiego nowego testują, że oni już, oni sami nie wiedzą, co, co chcą zrobić po prostu. Tak mi się wydaje. I gdyby to było tak, że na przykład te piłkarki miałyby jakieś, wiecie, beznadziejne oceny, albo po prostu mogliby zrobić osobny tryb, yy, na przykład do grania składami kobiet i osobny do mężczyzn, czyli po prostu Ultimate by został, albo na przykład osobny tryb ultimateteam i tyle, chociaż zapewne prawie nikt by go w to nie grał, ale na pewno będzie tak, że zrobią specjalnie tak, żeby po prostu kobiety były O P w grze, przez co sami będziemy chcieli nimi grać. No chyba że naprawdę tak wszyscy się gracze zbuntują, że nie będą w ogóle chcieli grać takimi, znaczy kartami kobiet, ale na, nie, no na pewno tak nie będzie. Na pewno wielu graczy będzie testować jakichś, wiecie, popularniejszych, nie wiem, nie wiem, tam youtuberów, streamerów czy ogółem, no i tak wyjdzie, że każdy się dowie, Jakie piłkarki są O P, no i <laughs> pewnie będziemy widywać często w składzie. Zola! Kurde. Kto wie, może po jakimś czasie jednak zmienimy zdanie i powiemy, że spoko, że dodali, chociaż <laughs> myślę, że to się nie wydarzy raczej. No moim zdaniem ogólnie to jest bez sensu, no bo kurczę, no porównywać futbol męski do, <laughs> do tego żeńskiego, no to... O Jezu, dobra, tapin pójdzie. <laughs> dwa zero, dobra. Tutaj sobie pogadamy po prostu, następny meczek sobie tak rozegramy na poważniej. Jak bardzo popularne są te piłkarki. Ja tak szczerze, gdyby nie to, że w Fifie zobaczyłem, że, że na przykład na okładce tą Kero ona ma chyba jakoś wtedy na M-, z Mbappé w FIFA dwadzieścia trzy i tam jeszcze Lemanową, bo wyświetliło mi się na tym, że były jej stroje jakieś czy coś takiego, Tifo w Fifie, to ja bym nawet nie wiedział, że ona istnieje tak naprawdę. No dobra, trzy zero. <laughs> Jedynie ci, co tak śledzą więcej piłki nożnej, to mogą... Oj, czyżbyśmy mieli honorową? Tak jest, power shotcik, piękny gol, Seal Dilili. Po prostu zobaczymy, jak to będzie, no, czekamy na premierę. Paczka trzech piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus, dostałem ją za zrobienie jakichś czterech zadań, elegancka paka. Trzech piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Toni? Nie, ale ten sam overall, Ter Stegen. I może tutaj levelup. Nie, ale mamy trzy walkouty, także w porządku. Właśnie sobie teraz czytam, wszedłem i mamy tutaj, że australijski store jakiś potwierdził, że ma być przycisk do odbierania nagród wszystkich. Wiecie, nie będziemy musieli pojedynczo odbierać nagród, także byłoby to fajnie. Że zgranie ikon zostało ulepszone, poruszanie po menu ma być dużo płynniejsze i zmiana pozycji zawodnika nie będzie wymagała użycia dodatkowej karty. Czyli to są akurat zmiany na plus, moim zdaniem. trzy razy osiemdziesiąt pięć plus Virgil van Dijk, bardzo dobra ocena ogólna pod S B C i levelup jakiś jest! Malen na L S-ie, o kurde, pięćdziesiąt, może czterdzieści tysięcy, pewnie ma pięć, a nie, cztery na cztery, okej. No ale spoko, trafiliśmy kolejnego level upika. Dobra, robimy sobie player picka z Totsem lub Shapeshifterem dziewięćdziesiąt trzy plus, przepalam tutaj Sterlinga. No bo jak już wrócę, to i tak nie zdążę go po prostu zupgrade'ować, nie ma na to szans. Dalglish, zagrałem tam coś nim, no w porządku, ale nie będę nim więcej grał, także nie ma co trzymać tych kart w klubie. Maldinim zagrałem sto sześćdziesiąt siedem spotkań, trzy bramki, trzy asysty. Jest to jeden z najlepszych obrońców, jakim grałem w ogóle w Fifie, ale no też raczej już nim nie będę grał, także przepalamy po prostu, bo no nie mam za dużo foderu niestety, a tutaj naprawdę wysokie ocenione składy trzeba przepalić, dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt osiem jeszcze. I drugi składzik przepalamy na player piczka, tutaj leci Malen, także zobaczmy, bez żadnych zasłóweczek, bez niczego, po prostu na spontanie, na sam koniec. Pik z totsem lub zmiennokształtnym dziewięćdziesiąt trzy plus, zobaczmy, odda czy nie. Jest no no, o, okej, jest Kimmich.
To jest spoko trafik nawet, okej. Kimmich myślę, że całkiem taki pozytywny traf, także bardzo fajnie. Także to będzie wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Taki luźny dzisiaj. Życzę wam miłego dnia i udanych wakacji, bo na pewno nie jeden z was też je ma. I tak jak mówiłem, kolejny odcinek wleci sobie w piątek, kolejny we wtorek i jeszcze kolejny w sobotę, także taki rozkład jazdy jest, kiedy mnie nie będzie. A co do późniejszych filmów będę wam oczywiście dawał znać, także trzymajcie się, do następnego. Cześć!